Zebrałam wszystkie oszczędności z listopada i zaczynam odkładanie ich do wyzwań. Na początek wyzwanie słoik oszczędnościowy i tutaj odkładam 3 zł. Następnie wyzwanie robot sprzątający i tutaj odkładam 60 zł, więc zamalowuję jedno okienko, a pieniądze wkładam do koperty. Do wyzwania prezenty odkładam 100 zł, więc zamalowuję jeden prezencik i gotóweczka wraz z wyzwaniem ląduje do środka. Kolejne wyzwanie od złotówki do stówki i tutaj odłożę sobie 10 zł. Kolejne wyzwanie to wyzwanie 52 tygodnie i tutaj zaczynam od największej kwoty, więc dzisiaj odkładam 52 zł. Odliczona kwota ląduje do środka. I wyzwanie 200 zł. Tutaj odłożę dzisiaj 20 zł, więc zamalowuję 4 kółeczka. Do wyzwania 2000 dzisiaj ląduje 100 zł, więc odkładam sobie dwie pięćdziesiątki i dwa kółeczka zostały zamalowane. Wyzwanie 4000 i dzisiaj do środka trafi 100 zł, więc zaznaczam stówkę na wyzwaniu. A w wyzwaniu 500 euro dzisiaj 50 euro, więc skreślam 20, 20 i 10.